Hejka kochani, witajcie na moim kanale po bardzo, bardzo długiej przerwie, naprawdę nie wiem, z kilka miesięcy nawet nie nagrywałam. Chciałabym po prostu wam powiedzieć, dlaczego była tak bardzo, bardzo długa przerwa. Odnosiło się to do trzech, czterech właśnie podpunktów, które bym chciała wam dzisiaj przedstawić. Pierwszy z nich to jest szkoła. Mam bardzo teraz dużo nauki i powinnam się wziąć za nią. Mam bardzo dużo kartkówek, sprawdzianów online i po prostu chciałabym się uczyć. Mam po prostu dużo lekcji, dużo obowiązków szkolnych, na przykład lekcje, które muszę odrabiać cały czas, uczyć się do sprawdzianów, do kartkówek, czytać tematy. Jest tego bardzo, bardzo dużo, za co was bardzo przepraszam, że tak bardzo, bardzo długo nie ma tych filmów i że czekacie, albo nawet nie czekacie, ale bardzo was przepraszam, że ponad dwa, cztery miesiące nie było tych filmów, albo nawet i więcej. Ale naprawdę bardzo długo się nad to zbierałam, żeby nagrać coś wam, ale nie potrafiłam. Po prostu to dla mnie było takie, nie wiem, <laughs> jak to powiedzieć. Drugie, co mnie zatrzymywało, to rodzice, rodzina i przyjaciele. Po prostu chciałam też spędzić bardzo dużo właśnie czasu z przyjaciółmi, z kolegami, z koleżankami, z chłopakiem, z rodziną, no i z przyjaciółmi, to już mówiłam. Dawno się nie widziałam z niektórymi osobami, z którymi miałam bardzo dobry kontakt, a teraz nam się urwał przez właśnie wirusa. Siedzimy w domach zamknięci, jedynie gdzie mamy kontakt to albo Teams, albo po prostu Messenger, Instagram i bardzo dużo osób po prostu chce się spotykać teraz ze mną. No nie aż tak dużo, ale może cztery, pięć osób jakoś na kilka tygodni chce się spotkać. Na przykład z przyjaciółką się nie widziałam nawet chyba z rok albo z półtora roku i dopiero jakoś właśnie w czwartek się spotkałyśmy. Tak, w czwartek. Albo w środę, nie wiem, nie pamiętam. I się spotkałyśmy, więc naprawdę taki długi okres się nie widzieć przez takiego wirusa to naprawdę katorga. Trzecie to po prostu brak czasu na wszystko. Miałam bardzo dużo obowiązków domowych, które po prostu musiałam robić, na przykład pomaganie rodzicom, sprzątanie tutaj cały czas pokoju, jakieś tam pomocy, nie pomocy, chodzenie do babci pomagać albo coś takiego. Właśnie po prostu musiałam takie obowiązki domowe wykonywać. No i czwarte, ostatnie, co naprawdę chyba było bardzo dziwne. Chciałam zacząć nagrywać też jakiś właśnie też sposób właśnie gier, na przykład Mówić za planetę, albo takie inne, ale po prostu nie umiem nagrywać i pozostało mi tylko vlogowanie i takie coś. Postaram się właśnie nawet jakoś w tym roku nagrać wam dwa filmy, gdzie będę przykuwała uszy i gdzie będę właśnie szła do Do fryzjera. Mam plany na wakacje, by przefarbować sobie włosy. Możliwe, że na czarno albo na inny kolor, ale nie, nie jestem jeszcze pewna, na jaki kolor po prostu przefarbuję swoje te włosy. Mi się nie podoba brązowy kolor, ja je tak bardzo długo te włosy miałam, no one są po prostu od urodzenia, takie brązowe włosy. I po prostu pomyślałam, że trzeba jakieś zmiany u mnie zrobić, po prostu zmienić styl na przykład, albo zmienić włosy. Zacząć się inaczej malować i zaczęłam to po prostu wsadzać w to w swoje życie. I teraz po prostu nie umiem tego poukładać wszystkiego. Nie umiem poukładać życia, przyjaciół. Po prostu nie mam czasu nawet też na przyjaciół teraz, przez to, że chcę zmiany to właśnie w sobie zmieniać. I przez to albo oni nie mają czasu na mnie, albo ja na nich nie mam czasu, za co ich bardzo, bardzo serdecznie przepraszam. Zazwyczaj jak ktoś do mnie na Messengerze pisze, to ja jestem zajęta jakimiś bzdetami, na przykład zmienianie stylu, przybierania ubrań, żeby wywalić niektóre, żeby po prostu na te nowe miała miejsce. I dużo osób się na to skarżyło na Messengerze, że nie poświęcam im czasu, a to wszystko przez to, że chcę zmieniać siebie, chcę zmieniać po prostu siebie, całą. Od stóp do głów. Wiecie, wiecie o co mi chodzi. No i tak właśnie się stało, że teraz prawie w ogóle nie mam czasu na nic. I bardzo was za to serdecznie przepraszam jeszcze raz. Postaram się wrzucać teraz co jakiś czas filmy, żebyście nie byli po prostu źli na mnie. Tak. Tak, żebyście nie byli źli. Postaram się, żeby następny odcinek na kanale był jakoś w następnym tygodniu albo w następnym miesiącu, jeżeli mi się uda. Może, nie wiem, jakąś morning routine zrobię albo coś. Będę musiała też się zaopatrzyć w kamerę, będę musiała też się nauczyć lepiej montować, bo jak na razie to nagrywam na telefonie. Mm, nie montuję tak zbytnio dobrze. Więc zanim dojdę do perfekcji, minie trochę czasu. Więc mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa! Do następnego! Jeszcze raz przepraszam. Pa!